Witam serdecznie, bracie Grzegorzu.
Witam, szczęść Boże.
Mija już właściwie, można powiedzieć, tydzień od tego wielkiego wydarzenia, do którego przygotowaliśmy się przez ostatnie miesiące, Wake Up Gdańsk. Chcielibyśmy troszeczkę podsumować i może wyczytać z oczu i z twarzy trochę, jakie owoce to przyniosło dla nas, dla Gdańska.
Myślę, że na owoce trzeba będzie troszkę poczekać, ale sama frekwencja osób, sam klimat tego spotkania, też miejsce, jak podkreślał ojciec John, że to jest miejsce wyjątkowe. Używał słowa powerful place, jeśli mówił o hali Oliwii i nawiązywał do tych spotkań ogólnopolskich Komitetu właśnie Solidarności, tego potężnego ruchu, takiego jedności Polski, że właśnie w tym miejscu spotykali się Polacy z całej Polski, przedstawiciele Solidarności, Związku Zawodowego, aby właśnie budować jedność. I myślę, że tej jedności też dzisiaj potrzebujemy i my przez wspólną modlitwę, przez to spotkanie budowaliśmy jedność. Ponad 2000 osób spotkane na wspólnej modlitwie. Wiele osób, które modliło się przed spotkaniem, modliło się w trakcie spotkania, też których prosiliśmy o modlitwę, to zaowocowało wyjątkowym klimatem, darami Ducha Świętego, pięknym śpiewem, adoracją, uczestnictwem we mszy świętej. Dokonało się przebudzenie Gdańska, naszej ziemi tutaj i modlimy się o owoce i myślę, że to nie jest ostatnie spotkanie właśnie nasze charyzmatyczne w tym miejscu.
Czyli uważa brat, że obudziliśmy się, czy jednak jeszcze jest potrzeba więcej tej modlitwy? Bo wiemy, że na to spotkanie przybyło ponad 2000 osób. Faktycznie bardzo dobra frekwencja. I tak jak brat wspomniał, zgromadziliśmy nie tylko gdańszczan, ale również ludzi właściwie z całej Polski, prawda? I nawet z południa do nas przyjeżdżali. Więc no, faktycznie ten symbol jedności, myślę, że wszyscy, którzy się rozjechali już do siebie, zaowocuje taką wewnętrzną spokojem i miłością wobec siebie nawzajem. Liczymy na to oczywiście i Może brat pamięta, ile chociaż komunin było rozdanych w trakcie tych 3 dni.
Policzyliśmy, że ponad 4000 Komunii Świętej, więc każdego dnia to był ponad 1000 osób przystępujących do Komunii Świętej. Trudno powiedzieć, ile osób do spowiedzi, ale 4 kapłanów spowiadało przez te 3 dni. Zdarzało się, że nawet 7, bo dostawiali krzesełka i spowiadali właśnie całymi godzinami. I ta kolejka była, widzieliśmy, duża. Więc to było wydarzenie wyjątkowe. No i wystawienie Najświętszego Sakramentu, które nam towarzyszył Jezus w Najświętszym Sakramencie cały dzień z nami był. Było z nami Słowo Boże. John prowadzący w słowach prostych, jednocześnie bardzo pięknych, przypominał o tym wszystkim, co może trochę zapomnieliśmy, o tym, że jesteśmy komunią, że jesteśmy Kościołem. Myślę, że zaczął właśnie od tego, że my jesteśmy Kościołem. Zgromadzeni tu, w tym miejscu, jesteśmy Kościołem. Jezus jest obecny, bo Kościół to jest mistyczne ciało Jezusa Chrystusa. Przepiękne to było. Tak jeszcze na koniec o znakach mszy świętej, jeszcze na koniec w ostatnim dniu, w niedzielę przypomniał o papieżach ostatnich, pokazał tą ciągłość nauki. Każdy z nich coś wprowadził i również i o papieżu Franciszku wypowiedział się właśnie, że Duch Święty go prowadzi, że to widać ewidentnie, że prowadzi go Duch Święty i czym większe ataki są, tym większy jakby jest znak, że to właśnie jest prowadzenie Ducha Świętego.
Co warto zaznaczyć, to że na koniec też właśnie posłał nas, prawda, wszystkich osoby świeckie, żeby głosić Ewangelię i to nasze wydarzenie organizowaliśmy właśnie wspólnie jako osoby świeckie z osobami konsekrowanymi. I myślę, że chyba warto postawić tutaj na taką współpracę i pozwolić działać Duchowi Świętemu, żebyśmy mogli wspólnie organizować i wspólnie jednoczyć siły i dzięki temu no, tak fantastyczne owoce rodzą się dzięki tej współpracy i ta większa jedność jako Kościół powszechny. Też ojciec John dużo mówił o Kościele katolickim jako o tym Kościele powszechnym.
Tak, to rzeczywiście ten temat powracał bardzo często, o roli świeckich, ale o takiej współpracy. Myślę, że to było widać też w czasie tych rekolekcji. Wielu kapłanów, obawiałem się, że będzie mniej, ale jednak Pierwszy dzień 12, drugi dzień 14.
Tak.
<clears throat> Więc to była piękna liczba i taka owocna współpraca. I kiedy posłał kapłanów w sobotę wieczorem, żeby modlili się, właśnie nakładali ręce, to było też takie ładne posłanie i taki znak jedności. Rzeczywiście myślę, że wszyscy doświadczyliśmy tego, że musimy razem i że razem tworzymy tę wspólnotę i że razem jesteśmy powołani do ewangelizacji, do tego dawania świadectwa. Tak, to jest efekt tego przebudzenia, że jesteśmy razem za siebie odpowiedzialni i powinniśmy się wspierać, i kapłani, i świeccy, i osoby konsekrowane, zakonnice. Tak, to dało się wyczuć właśnie na tej hali.
A co było najtrudniejsze w trakcie organizacji tych rekolekcji według brata?
Najtrudniejsze, myślę, były takie właśnie problemy i lęki związane z frekwencją i lęki też związane z sprawami ekonomicznymi. Czy da nam się zamknąć budżet? Ostatecznie budżet wyniósł 300 tysięcy złotych i niestety mamy po prostu budżet ujemny i będziemy prosić w zrzutce o pomoc finansową, bo niestety zabrakło nam około 70 tysięcy złotych.
Czy ta sytuacja pokazuje, że w przyszłym roku również takie trudności napotkamy, czy to wynika po prostu z innych takich nieprzewidzianych okoliczności, nie zawsze, które da się do końca przy tego typu organizacji tak wielkiego wydarzenia, no i zupełnie charytatywnego działania, prawda? Czy jest gdzieś jakaś może pomysł na współpracę i pomoc z innych instytucji, może środowisk?
Myślę, że będziemy szukać sponsorów i myślę, że będziemy też może bardziej ostrożni. Nie wszystkie wydatki udało nam się przewidzieć, organizując to wydarzenie. Na pewno będziemy prosić o wsparcie i oprócz wsparcia modlitewnego będziemy też prosić o wsparcie finansowe osób, które mogą nam pomóc w organizacji, ale myślę, że my jesteśmy mądrzejsi na przyszły rok i już dzisiaj zapraszamy na przyszły rok, myślę, że w lipcu w hali Oliwii, bo ojcu Johnowi hala Oliwia podoba się i mówi, że to jest dobre miejsce.
No tak.
Już zapraszam na kolejną edycję spotkania. Ci, których zabrakło, niech żałują, ale ukażą się materiały wideo z tego spotkania. Jednak obecność osobista to jest jednak coś,
Tak, tego nic nie zastąpi, prawda?
nie zastąpi żaden najpiękniej nagrany materiał, <clears throat> bo taka atmosfera, ta cisza, ci uśmiechnięci ludzie, Wychodzący z hali, pozdrawiający się, będący dla siebie serdeczni, czy też cisza, kiedy ojciec John zawiesił głos i w hali 2000 ponad ludzi, cisza. Wszyscy słuchają, jednak, a John, widząc, że oni słuchają, pozwolił sobie mówić 2 godziny konferencję. No bo widział i słyszał i widział, że on jest bardzo elastyczny w głoszeniu, że ludzie są złaknieni Bożego Słowa i takiej katechezy, i takiej konferencji, i takiego zagłębienia się w Słowo Boże.
Także myślę, że z pomocą ojca Pio, który jest tutaj naszym orędownikiem, Wenanty Katarzyniec, jest wiele takich osób i inne, które nie tylko uczestniczyły w organizacji tych rekolekcji, ale ci święci nas wspierali i myślę, że nowi będą nas jeszcze więcej wspierać na tak wielkie dzieło, czego sobie serdecznie życzymy. No i chyba, jeśli Duch Święty tego pragnie, to zapraszamy w kolejnym roku.
Zapraszamy za rok.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.